Inni, a tacy sami. Opowiadanie Agaty Widzowskiej. Język migowy. Od samego rana Ada przygotowywała się na spotkanie z nową koleżanką Kasią. Okazało się, że tata Kasi jest bardzo zdolnym architektem i będzie pracował w tym samym biurze co tata Ady i Olka. Obie rodziny umówiły się w małej kawiarence w galerii, tuż obok bawialni dla dzieci. Ada bardzo lubiła poznawać nowe osoby i rozmawiać z nimi o tym, w co lubią się bawić. Tym razem Ada była szczególnie przejęta spotkaniem, bo dowiedziała się od rodziców, że Kasia nie słyszy. Na żadne ucho? Dopytywała się Ada. Ani troszeczkę? Ani troszeczkę. To jak my będziemy się bawić? Jestem pewna, że znajdziecie na to sposób, uśmiechnęła się mama. Ada próbowała zatkać sobie uszy i prosiła Olka, żeby coś do niej mówił. Mam fajną siostrę, powiedział Olek. Co mówisz? Spytała Ada. Moja siostra jest najlepszą siostrą na świecie. Ecie pecie? Nic nie rozumiem. Tej Kasi być, musi być bardzo trudno, stwierdziła Ada. W galerii panował gwar. Z głośników płynęła muzyka, w bawialni słychać było piski i śmiech rozbawionych dzieci. Obie rodziny przywitały się słowami „Dzień dobry” i podały sobie ręce. Ada stanęła naprzeciwko Kasi i nie wiedziała, czy ma coś powiedzieć, czy nie. Przecież Kasia i tak nie usłyszy. Jednak dziewczynka uśmiechnęła się i rękami zrobiła przyjazny gest. Ada zrozumiała, że to jest powitanie i odpowiedziała takim samym gestem. Potem Kasia wskazała bawialnię i dziewczynki pobiegły razem na zjeżdżalnię. Po chwili radośnie nurkowały w basenie koloro- z kolorowymi piłeczkami. Kasia układała z rąk różne znaki, a Ada próbowała odgadnąć ich znaczenie. Gdy chciała zająć się rysowaniem i kolorowaniem, Ada od razu zrozumiała, o co chodzi. Wspólnie narysowały słonia z wielkimi uszami, a na tych uszach namalowały wszystko, co symbolizuje dźwięki. Ptaki, trąbkę, gitarę, śpiewającą panią, a nawet samolot odrzutowy. Potem bawiły się w teatrzyk dłoni i okazało się, że palcami można pokazać wiele rzeczy. Czasami Ada się myliła i nie potrafiła czegoś zrozumieć, ale to było bardzo zabawne, jak wiele można powiedzieć, nie używając słów. Wieczorem Ada wciąż rozmyślała o Kasi i o tym, jak wspaniale się z nią bawiła. Tata powiedział córeczce, że osoby niesłyszące porozumiewają się, się językiem migowym. Czy ja też mogę się nauczyć tego języka? Zapytała Ada. Oczywiście. A teraz zgadnij, co chcę ci pokazać. Tata przytulił Adę i pocałował ją w czoło. Dobranoc i kocham cię, zawołała Ada i odpowiedziała tym samym gestem. Zrozumiałeś, tatusiu? Tata uśmiechnął się i pokiwał głową. Miłość nie potrzebuje słów.